Pana prace pana pracowni są w tej chwili chyba jednymi z najczęściej nagradzanych w Polsce. Ale chciałbym pana zapytać o początki tej drogi do własnej pracowni i do współpracy z prestiżowymi podmiotami. Jakie były początki? Pan marzył o tym, że zostanie projektantem?
Początki były bardzo artystyczne. Zaczynałem od malowania obrazów i właśnie to, co też u nas we wzornictwie jest, w Instytucie Wzornictwa jest bardzo kluczowe. Zaczynałem od tego, co jest powiązane stricte ze sztuką, od malowania obrazów, od rysunku i powiem szczerze, od podróżowania po kraju. Byłem członkiem Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci, któremu bardzo dużo zawdzięczam, też uczęszczałem na różnego rodzaju zajęcia i to dało mi takie tło, które określiłbym słowem po prostu niebanalnego. Tak? Myślę, że rozwijanie wszelkich zainteresowań bardzo dobrze potem w jakiś sposób daje nam taki szerszy kontekst, który okazuje się jakby czym robię takie bardziej duże projekty, tym bardziej widzę, że jest pożądane. Tak jakby zwłaszcza wyższa kultura potrzebuje takich rozwiązań niebanalnych, a to jakby trudno ich szukać w momencie, kiedy człowiek jest zamknięty cały czas w czterech ścianach, tylko przed komputerem projektuje, no to te inspiracje są dosyć trudne do znalezienia. Początki też były związane z tworzeniem swoich działalności gospodarczych. Pierwsza powstała po tym, jak pracowałem w Szwecji. Wykonywałem tam projekty dla lokalnego biura projektowego i stolarni. Były to takie ciekawe rzeczy, na przykład dla fińskiego Duke'a robiliśmy gigantyczny dom, w którym chociażby jego sam parking był wielkości boiska piłkarskiego, 20 kilka kuchni, czy wykonywałem projekt domu tak zwanego Mountain Lodge. I takie były początki. Potem założyłem działalność gospodarczą, robiłem projekty dla Szwedów, potem dyplom wykonany w Szwecji, tam jakby projektowałem, prowadziłem pewne badania. No i tak to się wszystko zaczęło.
A Polska w bryle. Mówi pan, że jeździł po Polsce, oglądał. Jak wygląda? Polska wizualna, jaka jest?
Polska wizualnie jest zadbana w tych miejscach najbardziej reprezentacyjnych i to bardzo wyraźnie widać. Natomiast jeżeli pójdziemy już w zakątki, czy skręcimy w boczną uliczkę, nagle się okazuje, że nie ma na to pomysłu, nie ma na to pieniędzy i nie ma chyba tak naprawdę jeszcze woli, żeby zadbać o te miejsca, które już na zachodzie czy za granicą, tutaj mam na myśli na przykład Danię, są bardzo fajnie dopieszczone. Jakby, więc tutaj bardzo duże pole jest do popisu, żeby zadbać o przestrzenie publiczne, bo okazuje się, że już tych obiektów najbardziej reprezentacyjnych mamy bardzo dużo. Tak? Te obiekty, zwłaszcza w ostatnich latach, przeżywamy prawdziwy wysyp dobrej architektury.
Czy pan uważa, że w miastach powinni być architekci miejscy, którzy powinni akceptować to, co się dzieje w rozbudowie miasta i w jakiś sposób ją harmonizować?
Tak, zdecydowanie uważam, że powinni być tacy architekci, ale przede wszystkim powinno być to robione na zasadzie w oparciu o większe struktury organizacyjne, chociażby w oparciu o SARP lokalny. Powinno być to jakby też powołana do tego grupa ekspertów, więc raczej nie powinna tego podejmować jedna osoba, tylko właśnie grupa osób. Powinny być organizowane też konsultacje społeczne i dopiero z takiego szerszego tła, który znany jest raczej w zrównoważonym projektowaniu, powinien wyłaniać się kształt miasta. Zresztą wiem, że ostatnio była konferencja organizowana właśnie w Koszalinie i to uważam, że jest bardzo dobry kierunek.
Tygodnik Polityka przyznał pana pracowni w czwartej edycji konkursu Nagrody Architektonicznej Polityki nagrodę za stację Rumia. I chciałem o tej stacji porozmawiać, bo rzeczywiście wizualnie jest to niezwykłe przedsięwzięcie. Chciałem zapytać o to, jak pan do Rumi dojechał i co pana zainspirowało, żeby stworzyć tak naprawdę połączenie obiektów o kilku funkcjach,
Powiem szczerze, jeżeli chodzi o stację Kultura, to dojechałem tam w wyniku swoich korzeni. Wiele lat mieszkałem w Rumi. Miałem do tego miasta ogromny, ogromny sentyment i po prostu wystartowałem w konkursie na projekt wnętrza. I powiem szczerze, może nie zabrzmi to zbytnio skromnie, natomiast dojechałem tam dlatego, że jestem optymistą i bardzo mi to pomaga w projektowaniu, bo jak wszedłem na ten obskurny dworzec, którego przeraziła się moja żona, gdzie mieszkali bezdomni, gdzie pachniało obrzydliwie, gdzie nikt nie chciał się zapuszczać, ja zobaczyłem tam wielką szansę na stworzenie niezwykłego wnętrza. I też okazuje się, że takie podejście właśnie nie jest codzienne i to podejście spowodowało, że ta pewnego rodzaju nadzieja i optymizm spowodował, że udało się z tego miejsca stworzyć coś niezwykłego. Drugą inspiracją była niezwykła pani dyrektor, która podjęła się tego trudnego zadania, którego nikt nie chciał. To był gorący kartofel, ludzie go sobie przerzucali, pani dyrektor się zaangażowała i zaczęła myśleć nad tym obiektem. Wspólnie wypracowaliśmy formułę, ideę tego miejsca, więc tak naprawdę było to, można powiedzieć, również jeżeli chodzi o finansowanie z ministerstwa, była to przykład wzorowej współpracy, nagrodzony Bibliotekarzem Roku oraz nagrodami branżowymi. No i tak naprawdę wynik tej synergii jest widoczny. Jest to praca bardzo wielu osób. Nie ukrywam też, że były osoby, które nie pomagały, ale przeszkadzały. Natomiast jakby suma tych dobrych osób, łącznie z panią burmistrz Elżbietą Rogalą-Kończak, spowodowała, że udało się stworzyć obiekt w obecnym kształcie.
który łączy w sobie jakie cechy?
No, to jest bardzo ciekawe. Obiekt przede wszystkim jest rodzajem centrum kultury, w którym 20%, tak wynikło z analiz, zostało pozostawione na ruch pasażerski.
Który tam się odbywa, bo to wszystko pracuje.
Tak, który tam się odbywa, tak. Jest też kawiarnia, też naszego projektu na dworcu, nazywa się Klubu Kawiarnia Centrum, tak ją przewrotnie nazwaliśmy po sukcesie Stacji Kultura. No i Stacja Kultura pełni miejsce lokalnej organizacji kulturalnej. Lokalnej mówię, bo ściąga z całego wybrzeża twórców. Jak przed powstaniem namawiałem swoich kolegów, żeby zrobili tam wystawę, oni byli Machali ręką, mówili, co tam będę w Rumii robił wystawę. W momencie, jak Rumia odniosła sukces, no to ustawiają się tam miesiącami profesorowie najważniejszych polskich uczelni. Ostatnio była wystawa pani Kasi Figury, więc okazało się nagle, że przegapili swoją okazję, a tych imprez jest bardzo dużo. Chociażby ostatnio jako Politechnika Koszalińska organizowaliśmy tam konferencję nauczania w sztukach projektowych, która też ściągnęła z całego kraju specjalistów. Teraz przygotowujemy w tej sprawie publikację, więc zdecydowanie jest to pełnoprawny ośrodek kulturalny na Wybrzeżu, który ma bardzo szeroki program, ma sale konferencyjne, czego część się nie pokazuje na zdjęciach, ma pracownie artystyczne, więc zdecydowanie jest to miejsce kultury.
Ciężko się dochodzi do takich sukcesów? Długa to droga?
Powiem szczerze, że tak jak mówi Warren Buffett, którego warto śledzić na Facebooku, jeden z wielkich tego świata, on mówi, że sukces to jest suma porażek. I łatwo jest tą maksymę sobie poczytać, tak jak się czyta prawa Murphy'ego, ale trudniej jest ją zastosować do życia, bo każda porażka nas nie uskrzydla, tylko powoduje, że może dwa kroki w przód, jeden w tył. Więc powiem szczerze, że miałem tak dużo porażek w swoim życiu, a związanych z tym, że może byłem naiwny, może byłem gdzieś tam młody, może nie wiedziałem, jak rozmawia się o rzeczach kluczowych, takie chociażby jak finanse w inwestycjach, że byłem bliski zrezygnowania z uprawiania tego zawodu i chciałem zająć się czysto, czysto naukowymi aspektami.
A dzisiaj pierwsze pytanie, które pan zadaje człowiekowi, który panu chce zlecić pracę, to jest jakie?
Czy jest świadomy tego, na czym polega praca projektanta? Bo ludzie odpowiadają swoją wizję, potem staram się ją doprecyzować i wyjaśnić, jak wygląda cały proces projektowy.
I co odpowiadają?
Potem zadaję drugie pytanie, czy mają Państwo przygotowane pieniądze na to. Bo dopiero właściwe ułożenie pracy projektowej, która oczywiście wisienką na torcie są piękne wizualizacje, ale prawda jest taka, że jest to praca z kosztorysem, jest to praca z dokumentacją. W przypadku takich obiektów, które teraz realizujemy, czy innych dworców, jest to praca z przepisami unijnymi. Jest to praca z tworzeniem trudnej dokumentacji, której po prostu inwestor musi być świadomy.
No tak, a te rozmowy w jakim procencie kończą się pozytywnie? Jak dzisiaj projektant na rynku funkcjonuje?
Rozmowy, powiem szczerze, że jeżeli mówimy o dużych podmiotach, które się zgłaszają do pracowni, to te rozmowy kończą się dobrze o tyle, o ile wygrywamy konkurs ofert, bo w takim trybie to funkcjonuje. W przypadku mniejszych inwestorów, no to staramy się obecnie właśnie wybierać tych inwestorów, którzy są z jednej strony świadomi, którzy z drugiej strony wiedzą, na co się piszą. Tak jakby staramy się już jakby nie robić realizacji przypadkowych, bo tak jak wspomniałem na początku, ta synergia jest bardzo, bardzo kluczowa i Rumia to pokazała i staramy się realizować te rzeczy, które naprawdę są ciekawe i które jakby warto zaangażować zespół projektowy.
Trudno jest pracować, projektować cokolwiek w kraju, w którym jest krzykliwie, tandetnie, w którym na każdym kroku można dostrzec różnice kultur?
Paradoksalnie bardzo łatwo. Polska jest prawdziwym Eldorado, jeżeli chodzi o przestrzeń publiczną. Przestrzeń publiczna w dużej mierze jest projektowana jako dodatek do architektury, ale tak jak wspomniałem na początku, ten pierwiastek artystyczny nie jest domeną architektów. I o ile tworzą oni piękne bryły, to jednak wnętrza są podobne raczej do ubrania, które się nosi. My tych wnętrz dotykamy, my z nimi obcujemy, one są blisko nas, dlatego pewna taka wrażliwość, która jest raczej bliższa przedmiotom humanistycznym niż technicznym, jest wymagana. Więc powiem szczerze, że wchodząc na ten rynek uważam, że jest o tyle łatwo, o ile faktycznie Polska jest takim Eldorado, gdzie raczej niewiele jest firm, które realizują wnętrza publiczne zarówno w sposób fachowy, jeżeli chodzi o całą dokumentację, a także w sposób artystyczny. Więc powiem szczerze, że tutaj uważam, że jest dużo do zrobienia i też jest miejsce dla właśnie chociażby absolwentów Instytutu Wzornictwa Politechniki Koszalińskiej.
No właśnie, chciałem do Instytutu wrócić, dlatego że pan jest teoretykiem, praktykiem, praktykiem, teoretykiem, w związku z tym pewnie łatwiej jest panu rozmawiać o realiach. Co pan mówi studentom, kiedy mówią, ciężko się przebić, albo trzeba mieć dobry pomysł, albo trzeba mieć duże pieniądze? Jak pan ich zachęca do tego, żeby zostali w zawodzie?
Ja tym studentom mówię przede wszystkim, że jest zaskakujące to, że ludzie nieszczęśliwi świetnie wiedzą, co im w życiu nie pasuje i to jest podstawowa definicja. Natomiast ludzie szczęśliwi, i to łączę z ambicją, nigdy nie narzekają, tylko sami sobie wyszukują problemy i to charakteryzuje najlepszych studentów. Jeżeli chcą być najlepsi, to nie powinni równać do garbatych, tylko powinni ciężko pracować i nie oglądać się na nikogo raczej w formie doradztwa, ale raczej nie równać do tego, co jest trudne, tylko powinni mieć niezwykłe ambicje i powinni być w jakiś sposób czarujący, w taki sposób czarujący, interesujący, jak zdefiniował to Oscar Wilde, który powiedział, że bez sensu jest dzielić ludzi na inteligentnych i na głupich, jest to niepraktyczne. Praktyczne jest podzielenie ludzi na czarujących i na nudnych. I też projektant, jeżeli narzeka, staje się nudziarzem, tak, który chodzi i mówi, że nic mu się nie podoba, ale raczej optymizm właśnie i takie pewnego rodzaju dostrzeganie tego, co jest urokliwe w życiu, powinny charakteryzować. Mówię im tak właśnie, zaczynam z nimi współpracę, następnie zarzucam ich chyba jednym z najtrudniejszych momentów w ich życiu, 10 zadaniami podczas jednego semestru, w którym jakby wygrywają najlepsi, a na pewno już czują, ile mają do zrobienia, tak, żeby odnieść sukces. Więc jest to połączenie z jednej strony takich mów motywacyjnych, staram się być ich takim trenerem trochę osobistym, który ich przygotowuje do realiów, ale z drugiej strony jest to zarzuceniem ogromną ilością zadań, które mają spowodować, że poznają swoje ograniczenia, bo dopiero wtedy zaczyna się zabawa, tak? Przez pokonywanie kolejnych ograniczeń jest to zawód trudny, więc jest ich bardzo dużo.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za miłą rozmowę.